Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym odcinku.
Nie ma keczupu.
Nie ma keczupu. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Kinia i dzisiaj zapraszam was na takiego luźnego, domowego, może też nie domowego, takiego do końca, bo będziemy gdzieś wychodzić, to wam potem zdradzę, vloga. Także co, zapraszam was do oglądania. Słuchajcie, my ogólnie teraz z Michałem robimy grilla na patelni. Słuchajcie, jak ktoś jest głodny, to raczej nie oglądajcie tego. Piękne kiełbaski tutaj, jak się pięknie grillują. I Michał płacze, bo nie ma keczupu. Kochani, jak nie ma keczupu?
Jak wiecie, gdzie jest ketchup, to napiszcie w komentarzu.
Jak wiecie, gdzie jest ketchup, napiszcie w komentarzu. Kochani, musi być gdzieś ketchup. Patrzę. Szukanie keczupu. Tam poszukaj właśnie za tymi tam płynami, no.
Jest ketchup!
Kolejny dzień z taką piękną pogodą. Jestem, uwaga, u siebie na balkoniku, trochę prześwietla, ale jest ogółem przepiękne, błękitne niebo. Słoneczko świeci tam, gdzie niegdzie są tylko chmurki. Wy to słyszeliście? Ty jesteś świnią po prostu, Michał. Patrzcie, jeszcze się cieszy, głupi. Co ty zrobiłeś?
Kiełbaskę.
Nie. Ja jestem po prostu w szoku, to jest po prostu świnia. Proszę tego nie wycinać, naprawdę. Montażysta, nie wycinaj, niech cały świat zobaczy, jaki on jest obleśny. Wracając do tego, co mówiłam, wspinam się i patrzę, ile jest stopni. 25 stopni w cieniu. Kochani, a więc aktualizacja, my zjedliśmy kiełbaski. Michał dostał opieprz za to, że beka, że jest świnią. I słuchajcie, pokażę Wam szybko moją stylówkę. Jestem bez makijażu, okulary AliExpress, sukienka z H&M-u. <laughs> Mam na sobie takie klapki Gucci. No i moja torebka. I to tyle. I słuchajcie, teraz jedziemy do galerii, bo chciałabym zakupić jedną rzecz, lecz nie wiem, czy to jeszcze kupię, bo jak już sprawdzałam, to tego nie ma i jest trochę drogo. O, dziękuję. Dobra, jedziemy. Dobra, kochani, jesteśmy już w galerii i słuchajcie, miałam kupić iPada i nie kupiłam tego iPada, gdyż go nie ma. Ja chcę...
Kupiła kapustę kiszoną.
Nie, nie kupiłam kapusty. Michał, powiedz, co ty kupiłeś. Michał, słuchajcie, zapłacił za jedną rzecz, za jaką, co?
Kupiłem za siatkę.
Co kupiłeś?
Reklamówkę kupiłem za 69 groszy.
Tak, za 69 groszy. 69 groszy. No taka droga reklamówka, słuchajcie. No, miałam kupić iPada mini 4, to się chyba dokładnie nazywa, ale go w ogóle nie mają ani w RTV, ani w MediaMarkcie. Idziemy teraz do Lidla. Słuchajcie, w Lidlu są ponoć takie napoje w puszce Chupa Chups, także mam nadzieję, że tam będą. I co? I kupimy je i będziemy robili testa. Słuchajcie, kochani, my wróciliśmy z Lidla i patrzcie, co znaleźliśmy. Już to widzieliśmy na TikToku. To są jakby takie napoje, to są chyba gazowane, nie Michał? Napój gazowany, napój gazowany.
No.
I to są napoje o smaku Chupa Chupsów, także jesteśmy mega ciekawi. I co? Zrobimy Wam taki szybki teścik na żywo. Dobra, zaczniemy od smaku. Jaki to jest? Nie piszę z tyłu?
Pomarańczowy.
Dobra, pomarańczowy, dawaj, wlewaj.
Słuchajcie, zapachem to taki jest grapefruit.
Chodź tak na
Taki grapefruit, taki, no już nie wiem, o Jezus, musi do pełna zatankować, no. Musi do pełna zatankować. Na pierwszy ogień leci grapefruit. Dobra, kto pierwszy? Właśnie mogliśmy na dwie szklanki, żeby było...
No. Dobra, dawaj pierwsza.
Dobra. Dobra, robię pierwsza. Taki gazowany pomarańczowy, jakoś szału ten nie robi. Taka orężada pomarańczowa, ten jakoś tak szału nie robi.
No, takie średnie w sumie.
Taki normalny, taki po prostu jakby taka orężada pomarańczowa, taka grejpfrutowa, szału nie robi.
Taki gazowany sok pomarańczowy.
No. Kolejny to jest napój gazowany o smaku truskawkowo-śmietankowym, także tutaj może być coś lepiej. Będzie różowy, czy będzie różowy?
Nie.
Co jest biały? Fuj, to ej, ohydnie to wygląda.
Dobre to będzie. Mi się wydaje, że to będzie dobre.
Powąchaj, jak czupa czups, takie truskawko, ale ślicznie pachnie.
O, no. Dobra. Dawaj.
Taki mdlący jest.
No.
Taki mdlący, nie?
Ale w sumie smakuje jak ten lizak trochę.
Tak, smakuje jak taki lizak, ten taki truskawkowy lizak z Chupa Chupsa. Słuchajcie, dalej mamy grape, to co?
To jest wino.
Winogronowy. O, ładny, ładny, ale ładny, już starczy. Ten to jest śliczny, patrzcie, jak ten super wygląda. Dobra. O ja, powąchaj, jak ładnie pachnie.
Mhm.
Ślicznie, nie?
No.
Też taki szału nie robi. Taki sen, nie?
No, takie.
Słuchajcie, ze wszystkich trzech ja myślę... Nie, bo to był taki mdlący. Najlepszy chyba jest... Dla mnie, moim zdaniem najlepszy był ten.
Moim zdaniem ten środkowy.
Moim zdaniem ten był najlepszy. Ogółem tak szału nie robią. Zapach mają śliczny. Wygląd też jest śliczny, ale ogółem szału nie robią. Ale jak najbardziej podobny do lizaka, to jest właśnie ten. To jest najbardziej podobny smak zbliżony do lizaka, serio. Także kochani, jeżeli się zastanawiacie, gdzie to kupiliśmy, to jeszcze raz mówię, w Lidlu, teraz one są. I widziałam, że były do wyczerpania zapasów i cena takiej jednej puszki to 3,99. Szału jakoś nie robią. Ja ogółem nie lubię takich, jakichś takich mocnych, takich bardzo soków, w ogóle nie lubię gazowanych napoi, ale jak coś, to już mówię, że ten był najlepszy. No i mamy godzinę 19. Słuchajcie, Michał sobie przyciął drzemkę. Ja w ten czas coś robiłam na komputerze, ogarniałam sprawy takie YouTube'owe, odpowiadałam Wam na komentarze i w ogóle. I zrobiliśmy sobie pizzkę. Już idziemy na dół do kuchni, pokażę Wam, co sobie zgotowaliśmy. No i można pomyśleć, że na dzisiejszy vlog to tylko jedzenie, bo jedliśmy kiełbasy, teraz jemy pizzę, jeszcze w środku piliśmy te takie czupa-czupsowe, patrzcie, pizza Giuseppe. Jeżeli ktoś jest głodny, to naprawdę polecam nie oglądać tego vloga. No i witam Was w mojej łazience i mojej takiej wieczornej pielęgnacji twarzy, bo wiem, że bardzo, bardzo, bardzo uwielbiacie oglądać coś takiego związanego właśnie z jakąś taką rutyną wieczorną, coś z jakimś myciem twarzy, tutaj myciem włosów, tutaj to. Także postanowiłam, że Wam nagrać w sumie.
Nie zmieniło się dużo, w sumie praktycznie nie zmieniło się nic, ale są też nowe osoby na moim kanale, także postanowiłam, że pokażę to jeszcze raz. Wszystko różowe, po prostu mam wszystko różowe. Zaczynamy od takiego peelingu z Nivea i jest to peeling taki najmniej mocny. Ja ogółem używam zazwyczaj tego takiego najbardziej mocnego, który ma trzy kropki, bo zobaczcie, tutaj mają kropki intensywności. Różowy ma właśnie jedną, niebieski ma dwie, a zielony to jest aloesowy ma trzy. Ten jest malinowy, a ten pośrodku to jest jagodowy. Nie wiem, czy to komuś jest potrzebne do życia, to co mówię, ale nieważne. I zazwyczaj używam tego, co ma trzy kropki i używam go zazwyczaj raz, dwa razy w tygodniu. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, dajcie znać, ile razy w tygodniu powinno się używać taki peeling. Chętnie poczytam i się dowiem. No, a więc teraz postanowiłam, bo tamten już mi się praktycznie zużył, na dole jeszcze właśnie mam ten niebieski, a tutaj u góry mam tylko ten różowy. Także jest delikatny, więc postanowiłam, że go teraz zrobię. Ja ogółem zaczynam od troszeczkę takiego namoczenia tej twarzy. Nie dajemy jakoś dużo tej wody, ja tylko wiecie, tak po prostu, żeby ta twarz była taka wilgotna, taka, żeby była leciutko wilgotna. Biorę peeling trochę na rękę, wysypuję, <laughs> wysypuję, wyciskam go. On ma tutaj taki, no widać, że on jest delikatny, on nie jest jakby taki mocno ziarnisty. Ten zielony, który już mówiłam, że jest taki ten jakby taką najmocniejszą intensywność ma, no to jednak jest taki już bardzo taki ziarnisty. Ten jest taki delikatny. Trochę za dużo wycisnęłam. Dobra, jakoś damy radę. Robimy teraz koliste ruchy na buźce. Myślę, że każdy wie, jak to się robi, chyba że ktoś na przykład nie będzie robił peelingu, no to ja go robię w ten sposób. Możecie pisać, dziewczyny, jak wy to robicie, czy wy, bo też na przykład, o, pokażę wam coś. Mam takie coś i to też można chyba tym robić peeling, nie? O, fajne to! Ty tym zamiast, jak to się nazywa, zamiast rękoma robić. Dajcie znać, czy takim czymś można robić, czy wy robicie peeling takim czymś, czy robicie raczej rękoma, tak jak ja to przed chwilą Wam tutaj zaprezentowałam. Ej, to jest w ogóle fajne. Kurde, nie dość, że przyjemne, to nie brudzicie sobie jeszcze tak, wiecie, rąk bardzo. Fajnie to się wchłania, bo jak robicie właśnie palcami, rękoma, to takie wchłanianie to jest takie, wiecie, średnie. Dobra, peeling wmasowany, wszystko jest git, więc teraz zmywam go. Dalej waniliowy mleczny tonik z kosmetyków od Kylie. Ja nakładam na wacik, trochę się muszę schylać, bo nie wzięłam ze sobą statywu do łazienki, tylko postawiłam na tej takiej szafeczce drewnianej. Jeżeli ktoś oglądał mój odcinek pod tytułem, że właśnie stroję łazienkę, to można powiedzieć, dekoruję swoją łazienkę, no to właśnie pokazywałam, jak to jest strojek. Jeżeli ktoś nie oglądał, ktoś jest nowy, to serdecznie Was odsyłam do tego odcinka, bo to było całkiem niedawno na moim kanale. Kiedy tą twarz stonizuję, przechodzimy do kremu, takiego nawilżającego i tutaj też mamy Kylie Skin. Ja się staram, jeżeli na przykład używam czegoś z jednej serii, to staram się wszystkie kosmetyki, żeby były na przykład krem, właśnie mleczko, tutaj też mam piankę myjącą, mam też krem pod oczy z tego, ale jakoś zgubiłam. To jest w ogóle nawilżające do twarzy, a jeszcze jest pod oczy, tylko że nie mam pojęcia, gdzie się zapodział ten pod oczy. Dlatego właśnie tutaj sobie wyciskam, co jest z nim nie tak.
Dobra, wyciskam i rozprowadzam sobie po buźce. Tak robię kropeczki, a potem to wszystko jakby rozmasowywuję. Mamy nałożone, wygląda to jak krem Nivea. W ogóle słuchajcie, Michał mi ostatnio mówił, przypomniało mi się, że krem Nivea jest na wszystko. Dajcie znać, czy wy w domu macie, że w każdym polskim domu jest krem Nivea. Dajcie znać, czy macie w domu krem Nivea i czy też na przykład jakieś oparzenie, czy coś tam, na przykład jak się spalił na słońcu, to też krem Nivea. Moja mama po prostu do jakichś zaczerwienień, do wszystkiego używa kremu Nivea i tak po prostu się śmiejemy, że krem Nivea jest na wszystko. Dajcie znać, czy wy używacie kremu Nivea i czy macie go w domu. A tak w ogóle wygląda mój outfit domowy. Takie dresowe, białe spodenki z czarnym tutaj paskiem z Calvina Kleina i taki beżowy top z AliExpress, mój ulubiony po prostu. Uwielbiam chodzić w tych topach z AliExpress po domu. I wspomniałam o AliExpress i a propos właśnie odcinka z AliExpress, pewnie będzie bardzo dużo pytań. To słuchajcie, na spokojnie pojawi się on. Przyszło już do mnie troszeczkę sporo ciuszków. Czekam jeszcze na dostawę, bo to jednak trochę za mało jest jak na jeden odcinek. Czekam na jeszcze dostawę paru ciuszków i będę nagrywała odcinek. Mam nadzieję, że w lipcu, jeszcze w lipcu na pewno się pojawi, także jeżeli jesteście ciekawi i nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco. Zostawcie dzwoneczek, żeby pamiętać, wtedy wam będą przychodzili, znaczy wtedy nie musicie pamiętać, tylko będą wam przychodziły powiadomienia, kiedy moje odcinki są wstawiane. Ogólnie bardzo dużo osób właśnie do mnie pyta, Kinia, co jaki dzień są odcinki, czy ty masz jakąś taką właśnie kolejność, kiedy są odcinki, jakoś zaplanowane. Słuchajcie, u mnie odcinki są co 3 dni, czyli na przykład dajmy tak, w poniedziałek jest odcinek, wtorek, środa nie ma, czwartek jest odcinek, piątek, sobota nie ma, niedziela jest odcinek. Co 3 dni po prostu. I praktycznie zawsze odcinki są o 12. Zdarzają się wyjątki, ale to po prostu miałam problem z internetem, że odcinek był o 17:30, raz o 18:00, ale to są naprawdę takie wyjątki, wyjątki. Zazwyczaj odcinki są o 12, ewentualnie o 11. No ale to już mówię, są takie jakieś wyjątki. O 12:00 co 3 dni zapraszam. Jeżeli już się nie możecie doczekać, to od dnia publikacji tego filmu 2 dni i następny kolejny dzień to właśnie będzie kolejny odcinek. No i patrzcie, co to w ogóle mamy. Odpadł mi jeden doczep z włosków. Wydaje mi się, że po prostu odpadł mi dlatego, że byłam u fryzjera i jakoś byłam na odroście i no i trochę te farby jednak rozpuszczają te doczepy, ale tylko jeden mi odpadł, także w sumie jest git. A ostatnio na przedłużaniu byłam, kurde, jakoś na początku maja chyba, jak były otwierane salony po tym wszystkim. To jakoś początek maja mi się wydaje, że był, może połowa maja, coś takiego, a już lipiec, także minął ponad miesiąc, a mi tylko odpadł jeden tutaj, jak to się nazywało? Nie doczep, tylko nie pamiętam, jak się nazywało. No po prostu jeden doczep mi odpadł. I jeszcze jedna rzecz, mówiłam Wam, że bardzo chcę kupić iPada. Słuchajcie, dokładnie chcę kupić iPada mini, to się nazywało mini? Michał, Tak, iPad mini 4 to się nazywało.
Mini 4
Dlaczego ja w ogóle chcę go kupić? Po prostu ubzdurałam sobie, że chcę iPada. W ogóle miałam już kiedyś iPada, ale tak sobie pomyślałam, że kurde, będzie mi on w sumie potrzebny. Najbardziej potrzebny jest mi będzie on, co ja w ogóle mówię. Czasami robię takie zdania, że to jest szok. <laughs> Będzie mi on potrzebny przede wszystkim do live'ów na TikToku, do wchodzenia Wam na profil. Jeżeli mnie nie obserwujecie na TikToku, to zapraszam, kinia.wiczynska. Będzie mi potrzebny tam do live'ów, do ogarniania YouTube Studia, do takich, wiecie, rzeczy. iPad jednak jest mniejszy, mogę go zmieścić do torebki, na telefonie również to mogę robić, a no nie wiem. No po prostu fajnie jest mieć taki gadżet. Na laptopie tego nie zrobię, znaczy no zrobię, ale jakby nie spakuję tego do torebki wszystkiego. Na przykład live'a nie zrobię na laptopie, a na iPadzie no już jak najbardziej. Słuchajcie, słuchajcie, jeszcze jedna nowina. Założyłam nowy kanał na YouTubie. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to serdecznie Was zapraszam. Bardzo długo mnie o to prosiliście w wiadomościach prywatnych na Instagramie. Przy okazji Instagram kinia.wiczynska. Prosiliście mnie, Kinia, czy będziesz nagrywała gry, na przykład mówię Planet, Simsy, to są w ogóle dwie najbardziej powtarzające się gry, które chcecie, żebym nagrywała. Więc ja tak sobie myślę, kurde, może mam troszeczkę inną tematykę tego kanału, który prowadzę teraz, tak, którym jesteście, oglądacie mnie w tym momencie. To jest taki kanał bardziej taki lifestyle, vlogi, tutaj jakieś kosmetyczne coś, no gdzie gry tutaj. Także pomyślałam, dobra, zrobię kanał nowy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nagram tam odcinek, oczywiście, chyba pierwszy odcinek będzie z Movie Star Planet albo z Simsów, no nie mam jeszcze pojęcia, ale serdecznie Was zapraszam, nazywam się Kinia Game, wyświetli Wam się tutaj duży napis, duże K i wszystko dalej z małej razem, Kinia Game. Zapraszam Was, kochani, zostawcie koniecznie subskrypcję z dzwoneczkiem, bo na dniach pojawi się tam odcinek. Nie powiem Wam, może za jeden dzień, może za 2 dni, ale to na pewno będzie w jak najbliższej przyszłości, także zapraszam Was, żebyście zostawili tam koniecznie subskrypcję. I co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak, bo to mega motywujące. No i co, widzimy się już w kolejnym odcinku. Jeżeli chcecie vlogi takie luźne, to dajcie koniecznie znać, że tak, lubicie takie vlogi. Buziaczki, pa pa!